Kochani, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Żaru z nieba. Dokładnie wczoraj miałem okazję być na takim otwartym meetingu, tak zwanym meetingu spikerskim w jednej z gorzowskich grup abstynenta klubu AA. Zostałem tam zaproszony przez moich serdecznych znajomych. Były osoby nie tylko z Gorzowa, ale też ze Szczecina, a nawet z Polic. I podczas udziału w tym meetingu miałem również okazję wysłuchać bardzo takich osobistych, niezwykle emocjonalnych świadectw. Świadectw nacechowanych bardzo dużą taką ekspresją emocjonalną. Stąd do tej pory rozmyślam o tym wszystkim, co się wczoraj wydarzyło na tym meetingu. Gdy tak słuchałem poszczególnych wypowiedzi, których myślą przewodnią była walka z nałogiem, nagle doszedłem do takiego wniosku, taka myśl się zrodziła w mojej głowie, jak bardzo skomplikowany, jak bardzo nawet wysublimowany jest swoisty teatr, swoisty spektakl, który ma za zadanie nas upokorzyć, który ma za zadanie przynieść nam, zadać nam krzywdę samym sobie. Jak bardzo wyrafinowane stosujemy metody, żeby siebie zniszczyć, żeby siebie upokorzyć. Przecież metody, style picia, o których słyszałem, to, tak jak mówię, są pewne nawet rytuały, niepowtarzalne spektakle, które sobie uczestnicy meetingu organizowali. To zresztą dotyczy nie tylko osób uzależnionych od alkoholu czy narkotyku, ale również dotyczy tych wszystkich, którzy w sposób destrukcyjny odreagowują emocje, odreagowują jakieś niepowodzenia w sferze emocjonalnej. To jest jakby jak bardzo skomplikowane jest ta cała otoczka, która ma za zadanie nas upokorzyć. Ma za zadanie odebrać nam godność, a której tylko i wyłącznie my jesteśmy jedynymi twórcami. Pewno na taki, a nie inny wybór właśnie znęcania się nad sobą samym, upokorzenia ma cała nasza droga życiowa, ma rodzina, w której się wychowaliśmy, ma wpływ wszystkie wydarzenia, które nas w życiu spotykały, nawet te takie skrajne, bardzo dramatyczne, o których też wczoraj słyszałem. I to powoduje, że wybieramy taki, a nie inny sposób karania samego siebie. Bardzo czasami wysublimowany, bardzo, bardzo taki zniewalający i bardzo okrutny sposób karania samego siebie. I tak sobie myślę, że jeżeli na czynniki pierwsze, tak mówię troszeczkę przenośni, byśmy rozebrali ten cały rytuał, dlaczego tak, a nie inaczej postępujemy, dlaczego tak, a nie inną otoczkę stosujemy w tych zabiegach, aby w jakiś sposób z siebie też upokorzyć, to może być pierwszym czynnikiem do zdrowienia. Gdy dojdziemy z fachowcem do tego, dlaczego tak, a nie inaczej się zachowujemy w tych chwilach samotności, w tych chwilach, gdy już nie możemy dalej z sobą wytrzymać i wtedy sięgamy albo po środki jakieś chemiczne, albo po jakieś takie właśnie rytuały, które z jednej strony pomagają nam odreagować, a z drugiej strony strasznie nas samych lekceważą i upokarzają. Gdy cząstka po cząstce się temu przyjrzymy i skąd taki właśnie sposób jest, to wtedy będziemy mieli jedyną i niepowtarzalną drogę do uleczenia. Jestem pod ogromnym, tak jak mówię, wrażeniem tego wszystkiego, co się wczoraj działo. Życzę wszystkim uczestnikom dalszego pięknego, pięknego, trzeźwego życia wolności.
A jednocześnie to spotkanie pokazało mi, jak ważna jest ludzka wspólnota. Jak ważnym czynnikiem leczącym jest to, że ja w bezpiecznej atmosferze mogę opowiedzieć o tym wszystkim, co mnie boli i o moim życiu, które doprowadziło mnie do takiego, a nie innego zachowania. Ogromna siła leży w relacjach międzyludzkich, ogromna siła leży w wspólnocie. Do zobaczenia, kochani, jutro już na ostatnim odcinku Żaru z nieba. Trzymajcie się.